Hej, hej, witajcie w kolejnym nagraniu o MARLIVE. MARLIVE jest to platforma, która daje nam zarobić sto sześćdziesiąt procent. E, co oni robią? <laughs> Oni tutaj po prostu grają na giełdzie, zajmują się handlem, e, zarabiają na e, parach walutowych na, na czterech giełdach, na londyńskiej giełdzie widzicie, na nowojorskiej, na tokijskiej i, Sydney, i w Sydney w Australii. E, e, naprawdę to jest coś fajnego. Ja tu już jestem chyba już dwa miesiące, no. E, mamy tutaj też kalkulator, widzicie, tysiąc dolarów zainwestowane daje nam z powrotem tysiąc sześćset. E, zainwestowane sto dolarów daje nam z powrotem, widzicie, się fajnie kręci, sto sześćdziesiąt mamy. E, możemy dopisać sobie chyba każdą sumę, bodajże nawet dwadzieścia dolarów e, daje nam ile? trzydzieści dwa z powrotem, widzicie, total return, czyli tyle mamy z powrotem sto sześćdziesiąt procent. To jest bardzo fajne, automatyczne wypłacanie pieniędzy, nie musimy wypłacać sami, system robi za nas, prosto wypłaca na nasze procesory. No i system afilacyjny, czyli program partnerski, mamy trzy poziomy, trzy procent właśnie z pierwszego levelu, dwa procent z drugiego i jeden procent z trzeciego levelu. I to mnie właśnie cieszy, o to mi chodziło, taki program, który po prostu jak najmniejsze po prostu um, komisje z polecenia, gdyż po prostu tu też jest dużo pieniążków ucieka, tu po prostu zarabiamy na kapitale, a taki niewielki bonus to każdemu też się nawet może przydać. Co jest fajnego, zobaczcie moje konto dzisiaj, no zainwestowałem, gdyż po prostu no, pieniążki mi same lecą na, na konto. E, mamy trzy procesory, Perfect Money, Payeer i Bitcoin. Tu mamy aktualne konto, ile pieniążków mamy. E, tu mamy pod spodem, e, tu mam włączone, widzicie, automatyczne withdraw commission, czyli ja dostaję jakieś komisje, mam włączone automatycznie wypłaty. To samo i tutaj. E, na Bitcoinie zbieram pieniążki, także tutaj nie wypłacam automatycznie, mam wyłączone, jest off. Tu widzicie, to jest off, on. Widzicie, jak się wyłącza, włącza. Tak samo od razu, od razu, od razu dostaję informację tutaj z boku. Tu mam depozyty moje, no widzicie, no mój depozyt dziesięciodolarowy zainwestowany osiemnaście dni temu ma wypracować mi szesnaście dolarów z dziesięciu dolarów, czyli sto sześćdziesiąt procent. Wypracował już czterdzieści sześć procent, czyli mam, dostałem już zwrotu czterdzieści cztery dolary z dziesięciu, a mam mi dostać szesnaście dolarów. Wczoraj zarobiliśmy mały procent, trzy sześćdziesiąt dzienny, także dostałem trzydzieści sześć dolarów za ten depozyt. Dzisiaj, aha, to dzisiaj dopiero jeszcze liczy się. Tak tylko symulacyjnie pokazane dzisiaj to jest takie, będzie biuro, będzie po prostu po całym dniu naliczenia. Co ja mam zainwestowane? No tu jest jeden depozyt z Payeera, tu jest drugi depozyt też dziesięć dolarów też z Payeera B S P, tu jest osiemnaście dolarów z, z Perfect Money, zainwestowane dziewięć dni temu, ma wypracować mi te osiemnaście dolarów dwadzieścia osiem. Ehm, tutaj mam też kolejny Payeer, dziesięć dolarów ma zainwestowane sześć dni temu, tu mam, widzicie, te, czas.
O, nie włączyłem tych, muszę włączyć po prostu te wypłaty, automatyczne wypłaty są niewłączone. Kurde, zapomniałem. No i dzisiaj zrobiłem, e, po prostu dzisiaj też z, zainwestowałem trzydzieści trzy dolary z Payeera, gdyż po prostu tyle mi się uzbierało pieniążków na Payeerze, gdzie zostają e, automatycznie pieniążki wypłacone. Tu mam swoją pocztę, zobaczcie, no dzisiaj, no widzicie, dzisiaj e, mamy dwudziesty drugi, to dzisiaj o piętnastej dostałem jakieś pieniążki, e, jakieś e, z MARLIVE dwanaście dolarów wypłatę, kolejna wypłata, pół godziny wcześniej, osiemnasta pięćdziesiąt, czternasta pięćdziesiąt, piętnasta czterdzieści jeden, piętnasta osiemnaście, kolejne, dolar sześćdziesiąt. E, to coś samoczynnie się robi. Dziś, następna dzisiaj wypłata o trzynastej, dolar. E, o dwunastej, dzisiaj, dzisiaj tak. Aha, to robiłem się payment, właśnie zainwestowałem. Dzisiaj była no znowu jakaś wypłata. Aha, trzydzieści dolarów, znowu dostałem jakieś wypłatę trzydzieści dolarów. E, dzisiaj jeszcze rano o siódmej rano, pięćdziesiąt centów. I tak jest codziennie. Dzisiaj dwudziesty drugi, zobaczcie, dzisiaj jest dwudziesty drugi grudnia, a, a wczoraj był dwudziesty pierwszy, znowu dostałem dolar siedemnaście dwudziestego pierwszego. Kilka tutaj wypłat skasowałem, mm, e, gdzieś tu jeszcze powinny być te z Payeera, ale je pokasowałem po prostu, bo jest tego tak mnóstwo, tu jeszcze z piętnastego grudnia, także codziennie jest tego, codziennie są te wypłaty, po kilka wypłat dziennie. E, e, mam pokasowane, gdyż no po prostu jest tego dużo. E, wróćmy do MARLIVE, no już widzicie, no też dzisiaj kolejne wypłaty mam na Payeerze czternaście dolarów i już zrobimy po prostu kolejną, e, e, tam, mm, kolejną wpłatę, czyli zrobimy make deposit, no jest prosto. E, wybieramy, po prostu możemy wybrać z własnego balansu. No nie mam jeszcze, widzicie, to jest minimalne, jest minimalne dziesięć dolarów, czyli muszę właśnie dlatego nie, nie robię automatyczny wypłat na Bitcoina, bo zbieram do dziesięciu dolarów, zrobię depozyt. Zrobimy payment, mam pieniążki na, na, znaczy mamy pieniążki na Payeerze, czternaście dolarów. Robimy czternaście dolarów, piszemy czternaście dolarów, zaznaczamy sobie nie Perfect Money, tylko Payeer. I co robię? I continue. I dostajemy symulację. Za czternaście dolarów dostajemy dwadzieścia dwa dolary. Make a payment. Tak, i przerzuca nas po prostu na Payeera. Wybieramy dolary i potwierdzamy naszą wypłatę. Ewentualnie się logujemy. Ja tu jestem zalogowany, także tu widzę swój ten konto, także oni mnie tutaj, o, tu jeszcze raz mnie przerzucili na moje konto. Mam czternaście sześćdziesiąt sześć dostępnych na Payeerze dolarów. O kurde, coś chyba, coś chyba y, popsułem. Eee, jej, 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 chyba coś popsułem. Eee, zaraz zobaczymy, potwierdzimy, tak, bo tutaj widzę się więcej się bawię jak...
Jak kurde, i mogę coś, coś tutaj zepsuć. Potwierdzimy to jeszcze raz, tak, chyba to będzie dobrze. <laughs> Kurde, dajmy na to, że pójdzie dobrze. Aha, zobaczymy. Jest, MARLIVE. Dziękuję nam, thank you za depozyt. Zobaczymy mój depozyt. Kolejny już czternaście dolarów jest właśnie z Payeera, zainwestowane dziesięć sekund temu, jedenaście, mam już czas, lecimy tutaj z tymi. E, jeszcze nie mam nic naliczeń, robimy sobie automatyczną wypłatę i będzie kasa szła, tutaj po prostu będzie szła. E, e, tu mam ustawione automatyczne wypłaty, tak samo na Perfect Money zrobimy sobie wypłaty automatyczne i zrobimy sobie na, na tym, na Payeerze. E, jakie mamy naliczenia? No widzicie, no to jest za grudzień. Pierwszy, tu jest December, widzicie? December. E, tu mamy za listopad naliczenia. No, jestem tutaj prawie od samego początku. E, inwestowałem chyba w grudniu, zacząłem inwestować, gdzieś po prostu tam się troszkę pieniążków zebrało. Tu mam naliczenia dzienne za e, listopad, tu mamy za grudzień. Naliczenia mamy od poniedziałku do piątku, gdyż e, w sobotę giełdy są zamknięte. E, mamy tu, jak wcześniej tłumaczyłem, dwadzieścia cztery godziny na dwadzieścia cztery godziny zarabiam pieniądze i jest po prostu liczony procent dla wszystkich. Taki sam, nieważny od zainwestowania. Czyli tutaj giełda pracowała nam dwadzieścia cztery godziny na dobę, gdyż zarabiamy na czterech giełdach. Widzicie, londyńska już jest zamknięta, już teraz jest nowojorska otwarta. Jak się będzie kończyła, to zaraz wejdzie tokijska i Sydney. I Sydney. E, także żebyśmy zarabiali dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tu jeszcze dzień się nie skończył dzisiejszy, jeszcze, jeszcze zarabiamy. Też mamy, tutaj mamy czas, widzicie, mamy czas G T M, mamy osiemnasta trzydzieści jeden, to jest czas angielski, widzę, chyba, chyba mój. Jak ja się zarejestrowałem, mam tą samą godzinę, e, dwudziesty drugi grudzień, widzicie. I to jest właśnie tak pokazane, jak tutaj my zarabiamy. Tu widzicie, tu jest tylko zarobek z trzech godzin z całej doby, dlatego jest minimalnie tyle. Ja już tłumaczyłem tutaj na filmach, że za niedzielę zarabiamy jedną dziesiątą procenta minimum. Górnej półki nie ma maksymalnej, to jest niedziela, żebyście widzieli, to jest niedziela Sunday, o, tu mam do dołu niedzielę. W dzień od poniedziałku do piątku firma nam gwarantuje półtora procenta minimalnie, górnej półki nie ma, nie ma górnego limitu, po prostu to jest ile firma zarobi, tyle nam daje e, zarobić. Tu jest jeszcze po prostu zarabiamy i to jest automatyczne e, e, właśnie zarabianie pieniążków. O dwudziestej trzeciej będzie przekalkulowane, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt dziewięć sekund e, czasu właśnie to chodzi angielskiego, bo ja mam ten czas, nie wiem jak będzie u was czasem polski, żebyście zwróćcie uwagę, czy macie ten sam czas, co właśnie chyba, co właściciel konta.
Tak to wygląda z naliczeniami. To też możecie sobie zobaczyć rynek Forex, jak wygląda, poszczególne pary walutowe. Jak ktoś tam, nie wiem, czy śledzi, a to są giełda londyńska, jak jest otwarta, w których godzinach, widzicie. Teraz jest zamknięta. Ona jest zamknięta, będzie nowojorska, New York, będzie zamknięta za dwie godziny dwadzieścia siedem minut. Otwarta będzie pierwsza tura w Sydney, widzicie? Closed, open będzie za dwie godziny dwadzieścia siedem minut i za cztery godziny będzie tokijska otwarta, a londyńska za dwanaście godzin, czyli na następny dzień, no po prostu. E, e, o, tu mamy to samo, też mamy to samo potwierdzenie, jak one po prostu pracują. Widzicie, tu o, o których godzinach pracują, od siódmej rano do czwartej czasu angielskiego, tu nowojorskiego chyba od dwunastej do dziewiątej wieczorem. I tu jest Sydney i tu jest tokijska giełda, jak one pracują. Eee, tu chyba jeszcze coś mamy, jakieś tutaj mm, e, waluty czy coś w tym. Aha, jak tu będziemy pracować, jaki kiedy dzień wolny, kiedy nie będziemy pracować, czyli e, holiday, kiedy mamy holiday, widzicie, nie będziemy mieli naliczeń w tych dniach dla poszczególnych e, krajów, country, czyli tutaj Polski, aha, pff, pewnie nie dla tych giełd, która giełda nie będzie w dniach pracowała. My jesteśmy dwa tysiące piętnasty rok, także, e, aha, to do dołu. dwudziesty czwarty grudzień nie będzie pracowała mm, Lond-, nowojorska giełda, Bryty w Londynie, później nowojorska, Londyn, aha, i dwudziestego piątego nie będzie pracowała w Australii. Japonia będzie pracowała? Nie, zobaczymy. E, no i tam mamy jakieś tam te główne pary walutowe, e, typu euro, dolar i, i, i et cetera, et cetera. Tu mamy zwyżki, z-, spadki i, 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 i jakieś tam ruchy, na których się po prostu zarabia. To jest podobne do opcji binarnych, e, to są takie indeksy właśnie. E, to możecie sobie przejrzeć, popatrzeć, są pytania. No, tu mnie może nie, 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 tutaj nic nie robimy, żadnych reklam, nie robimy niczego, mm, e, po prostu mm, e, tylko robimy depozyt, żadnych paczek nie zarab-, nie kupujemy depozytu, widzimy na, na, na froncie ile zarabiamy i mamy podgląd, ile zarobiliśmy wczoraj, ile zarobiliśmy total, całkowity zarobek. I tu mamy włączony, widzicie, aktywny in Forex Market, także to wszystko robi się za ten. Włączamy tylko sobie auto withdraw profit i nam będzie to po prostu pieniążki szły na nasze główne konta, na poszczególne właśnie te procesory Perfect Money, Payeer i Bitcoin. E, I później pieniążki się wypłaca automatycznie. Jeżeli jakieś mamy pieniążki, no to zaraz zobaczymy, zobaczcie sobie, no mamy tutaj ten, y, mamy, tak, dashboard, może zrobimy sobie dashboard, aha, jest zero sześćdziesiąt sześć, widzicie, mam tyle, sześćdziesiąt sześć centów na koncie. E, jak wypłacamy pieniądze, ma, zobaczymy withdraw, możemy zrobić ma, Manualnie, o, jakieś wypłaty były, chyba tak, jakieś. No to są wypłaty moje automatyczne, widzicie, one są po sześćdziesiąt centów, po pięćdziesiąt centów, tam minimalna chyba jest napisane w warunkach, jest pół dolara. Jak się tam uzbiera co jakiś czas, to jest wypłacana. No zobaczymy te ostatnie moje wypłaty, no zobaczcie, no to jest dzisiaj, dwudziesty drugi grudzień, widzicie? dwudziesty drugi, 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 no jest sporo tych wypłat. dwudziesty pierwszy jest, jedna, druga, dwie, no dziewiętnasty to jakoś tak się nazbierało, o tak to wygląda, no. Powoli się to wszystko rozpędza fajnie. Zrobimy tę wypłatę, <laughs> jakbyście chcieli zobaczyć. E, mamy dostępne właśnie pieniążki z balansów, także możemy sobie wybrać. E, ja sobie wybiorę na Payeera na przykład, bo miałem tam Payeera. Wypłaty są e, instant, momentalnie, także już patrzymy. pięć, zobaczymy, czy można takie całe sumy, osiemdziesiąt zrobimy wypłatę. E, withdraw money, widzieliście, tam miałem z sześćdziesiąt sześć centów mamy tylko. E, wypłata powinna być instant i już jest, tak. Na razie tu miałem prze, prze ten. Aha, czyli już jest kompletna w tym momencie. Robimy tutaj refresh. Widzicie, ja mam sześćdziesiąt sześć centów, robimy refresh, e, dashboard i nie ma. I nie ma. Dlaczego nie ma? Zaraz zobaczymy, może się wyloguje i zaloguje. My account, <laughs> gdzie kurde? No nie, to spokojnie, kasa nie zniknęła. Widzicie, już nie mam, mam tylko dziewięć centów na Payeerze. E, musiałbym zrobić chyba jakiś refresh, albo tutaj, tu, albo za, albo wylog. O, już mam, sześć dolarów <laughs> jest, widzicie? sześć dolarów. Ile ja tam wypłaciłem? sześć. E, no, nie, nie, źle, źle, źle. W historii nie ma tu prowizji od wpłat i wypłat. Widzicie, widzieliście, płaciłem dziesięć dolarów, weszło dziesięć dolarów. Wypłaciłem pięć osiemdziesiąt, tak? E, a weszło mi ile? Mm, pięć osiemdziesiąt i miałem sześćdziesiąt sześć centów, to jest e, coś by wzięli. Może i ma minimalną kwotę. Nie wiem, tu się podgląda tą transakcję. W którym to miejscu się ją podgląda. Ach, nie będę patrzył. History jest, no właśnie, history. E, pięć osiemdziesiąt, jak ją się patrzy? Czy, czy tu? A, tu się patrzy ją, historię. A wzięli troszeczkę, widzicie, sześć, e, sześć centów od tej sumy. E, to jest właśnie z tych manualnych wypłat. Tu była automatyczna trzydzieści dolarów. E, wzięli, a widzicie, też wzięli coś. Mhm. Także jest coś brane. Minimalnie coś bierze procesor. E, jeden procent byłby? Zaraz zobaczymy.
Tu byłby jeden procent? Eee, tak, to by był jeden procent. No to nie ma takiej dużej właśnie ten. Przy tych mniejszych sumach coś pobierane jest, to jest troszeczkę więcej już procent wychodzi, także a, o kurde, czyli troszkę, troszkę się traci. Czyli ten automatyczne można by było wyłączyć. Po prostu automatyczne wypłaty można by było wyłączyć, gdyż a przy wpłacie nie było nic, dobra. A widzicie, dobra wiadomość, fajna na żywo. A widzicie, są opłaty. Tu dostałem dolara, czyli już jest dwa procent od tych mniejszych sum. O, oj, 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 troszeczkę się, mamy nowe wiadomości. O, dobra, to ja sobie wyłączę te automatyczne wypłaty. Jak będzie większa suma, sobie wtedy włączę automat i mi wypłaci jednorazowo i skasuję sobie to. Dobra, wracamy. Ha, kurde. Dobrze to zauważyłem. Dobra, wyłączamy. To w tym miejscu wypłacza, wyłączamy automatyczne komisje. To jest auto, automatyczny withdraw commission, czyli polecony te trzy procent, dwa procent. Także oni tu dostaną. Może niech się zbierze większa suma i się wypłaci, żeby mieć te <clears throat> mniejsze te prowizje z wypłat, ale to tam minimalne są, także to nie jest aż tak strasznie. Na razie wszystko jest dobrze, pracujemy, widzicie, pieniążki idą momentalnie na procesory. Ja na razie tutaj jeszcze może później sobie sprawdzę Perfect Money, na razie tu nie mam swoich danych, nie wiem jak tam zalogować się, nie pamiętam, muszę wziąć notes, po prostu zobaczyć jakie mam kody, hasła i username do Perfect Money, gdzieś tam są cyferki i troszeczkę tego tam jest. Nie pamiętam tego, to jest tak samo tutaj nie pamiętam na, na Bitcoin, ale na Bitcoinie nie mam wypłat zrobionych automatycznych, tylko po prostu sobie tu je zbieram. E, chociaż tutaj mam jakieś zebrane, complete withdraw, waiting coś, nic nie, ready to for auto withdraw, nothing is zero, no widzicie zero, tu jest zero, tu jest coś gotowego. Dobra, e, wszystko będzie na, na ten, na, na, na dzisiaj, trzymajcie się, hej!